Witam na kanale Łaciński Mars w cyklu Mars Kultura Książki. Mars przeczytał w życiu tysiące książek i tymi najbardziej wartościowymi chciałem się z wami podzielić. A dzisiaj arcydzieło włoskiej literatury, czyli Boska Komedia Dantego Alighieri. Wizja wędrówki poety przez zaświaty. O, także zabiorę was na chwilę do piekła. Posłuchajmy fragmentu tego arcydzieła literatury światowej.
Pieśń jedenasta. Papież Anastazy. Podział dalszych kręgów. Przyszliśmy jakby nad stromy brzeg lądu, co skał gruzami wokół się najeża. Nad przepaść dzikszej męczarni i chłosty. Tam, chcąc uniknąć straszliwego swądu, jaki z otchłani głębokiej wynika, wespół z mym wodzem stanąłem ukryty pod jedną ścianą wielkiego pomnika, gdzie taki napis w kamieniu był ryty. Anastazego strzegą proch papieża, którego Fotyn ściągnął z drogi prostej. Tutaj na chwilę krok zwolnić wypada, by zmysł do swądu pierwszego wrażenia przywyknął trochę. Tak mistrz mój powiada. Potem nie będziem nań dawać baczenia. Jam rzekł, znajdź sposób i rozważ go ściśle, żeby zwłóczony czas nie szedł daremnie. A on, ty widzisz, że ja o tym myślę. Są w środku skał tych, mówił mistrz rad ze mnie, trzy kręgi, co się zwężają stopniami, jako te, cośmy rzucili za nami. Mnóstwo tam duchów, a wszystkie ladaco. Wprzód nim nie poznasz, wiedzieć tobie trzeba, jak są w tych kręgach zamknięci i za co. Wszelkie zło, które pobudza gniew nieba, ma swój kres w krzywdzie, bo grzechu każdego celem jest działać na krzywdę drugiego. Fałsz jako swojski grzech w człeka nałogu, od gwałtu więcej obrzydły jest Bogu. Przeto szalbierze w głębszej siedzą jamie, a duch ich z większą boleścią się łamie. Dla gwałtowników jest pierwszy krąg cały, tak zbudowany, że ma trzy oddziały, bo trzem osobom szkodzi gwałt zuchwały. Bogu, bliźniemu i samemu sobie, który czynimy bądź wprost na osobie, bądź na jej dobru. A co moja mowa objaśni tobie przez następne słowa. Gwałt się dopełnia naprzeciw bliźniemu, gdy śmierć lub rany zadaje się jemu, albo przez kradzież, łupież, podpalenie, gwałtownie jego rujnuje się mienie. Więc mężobójce, co śmierć zadawali, co podpalali, łupili, kradali, w pierwszy są oddział strąceni w płomienie.
Ten, co na siebie lub na własne mienie podnosi rękę, za takie szaleństwo idzie w dział drugi, na wieczne męczeństwo. A tam tak cierpi duch, co z tego świata został wygnańcem dobrowolną wolą, kto na grze trawi swe mienie i lata. I ten, co zamiast cieszyć się swą dolą, płacze i skarży na wszystko z nałogu. Gwałt jeszcze można czynić przeciw Bogu, przecząc go w sercu, miłując bluźnierstwa i klnąc przyrody i jej dobrodziejstwa, a przeto oddział pomieszcza najmniejszy nacechowanych pieczęcią Sodomy, piętnem Kachorsu i ten tam zamknięty, co sercem słowy przeciw Bogu grzeszy. Fałsz, ten sumienia prześladowca wieczny, człowiek go może użyć przeciw temu, kto mu nie ufa i kto ufa jemu. Drugi ten rodzaj fałszu niebezpieczny rozrywa węzeł miłości społecznej. Dlatego w drugim oddziale zamknięto graczów, świętoszków, pochlebców z kolei, symoniaków, fałszerzy, złodziei i wszystkich brudem skalanych podobnym. Pierwszy fałsz zaś niszczy miłość świętą, wszczepioną w serca pociągiem osobnym. Niszczy uczucie jej pokrewne, wiarę, a z której ufność wzajemna wynika. Dlatego w kręgu najmniejszym za karę, w tym środku światów, którego dno ciasno razem jest gruntem pod miasto ogniste, kto zdradził, cierpi męki wiekuiste. A ja, twe słowa, mistrzu, są dość jasne. Staje mi w oczach cała otchłań dzika, jej lód, mieszkanie każdego grzesznika. Lecz powiedz, ci, co wtrąceni do błota, których deszcz chłoszcze, ci, których wiatr miota i ci łający i wzajem łajani, dlaczego w mieście ognia nie karani, jeśli jak drudzy są u Boga w gniewie? A on przez ciebie szał, co mówi, nie wie. Czy twoje myśli, wirem tego szału z tych miejsc porwane, gdzie indziej się kręcą? Przypomnij księgę znajomą morału, która trzy krewkie skłonności rozważa: niepowściągliwość, gniew i złość zwierzęcą. Pierwsza z nich jako mniej Boga obraża, lżejsze od drugich ponosi karanie. Jeśli przypomnisz, zważywszy to zdanie, jakie tam dusze, choć grzechem zatrute, poza obrębem tym czynią pokutę, zrozumiesz lepiej, dlaczego ich grono od tych niewiernych w piekle oddzielono i Bóg dlaczego w słusznym kar wymiarze mniej obrażony łagodniej ich karze. O słońce, rzekłem, co leczysz wzrok chory, wracając rzeczom właściwe kolory. Gdy myśl wyłuszczasz z jasnością i siłą, równie mi wątpić, jak i wiedzieć miło. Jeszcze raz powtórz i węzeł ostatni rozetnij. Powiedz, czym lichwa znieważa dobroć najwyższą? Mistrz mi odpowiada, Filozofia uczy najdostatniej, kto tylko zgłębia tajnie tej nauki, że byt natura na początku wzięła z mądrości Bożej i jej arcysztuki. Twoja fizyka toż samo powiada. Nie przewracając długo kart jej dzieła, znajdziesz, że sztuka dąży, ile zdoła w ślad za naturą, jak za mistrzem szkoła, że sztuka ludzka jest jak Boża wnuka. Gdy z tych dwóch zasad, natura i sztuka, stanie ci w myśli genezis zasada, uznasz, że daje nam natura życie, a sztuka pomoc i życia użycie. Lichwiarz, gdy serce łakomstwem zatwardzi, zarazem sztuką i naturą gardzi. On w drodze życia inne ma koleje, on na czym innym buduje nadzieję. Teraz idź za mną, bo iść dalej trzeba, bo na widnokrąg już wstąpił w tej chwili znak ryb, wóz także już stoczył się z nieba, a dalej ścieżka skalista się chyli. Pieśń dwunasta. Krąg siódmy, koło pierwsze. Zbrodniarze przeciw innym. Centaurowie, Chiron, Attyla i inni tyrani i mordercy.